Wardęga odniósł się do rzekomych pomiarów przyrodzenia Boxdela i dodał, że musiałby to robić z lupą. Kanał prowadzony przez Mandzia i Ignacego z niewiadomych przyczyn zniknął, a rozmowa z supportem YouTube'a stwarza ogromne problemy. Maciek z grupy Dresscode sugeruje firmie House plagiat, natomiast seria gier The Sims niedługo doczeka się ekranizacji. Zaczniemy sobie od informacji, która zdecydowanie ucieszy fanów Simsów, w tym mnie, ponieważ Amazon poinformował, że doczekamy się ekranizacji tej już kultowej gry. Seria gier The Sims miała swój początek w dwutysięcznym roku i od razu stała się światowym hitem. Nawiązania do ludzkiego życia, kontrolowanie simów, odgrywanie realnych scen czy budowanie otoczenia pochłonęło graczy, którzy w niedługim czasie doczekali się kolejnych serii, dodatków i ulepszeń. Ja sama uwielbiałam grać i przede wszystkim oglądać YouTube'owych twórców, którzy nagrywali o swoich rodzinkach. I jak widać, cieszy się to ogromnym zainteresowaniem do teraz. Co ciekawe, łączna ilość sprzedanych egzemplarzy wynosi około dwustu milionów, co czyni ją jedną z najlepiej sprzedających się gier wszechczasów. Na ten moment możemy znaleźć niewiele informacji co do fabuły i czy będzie ona realizowana w życiu Simsów, czy tym prawdziwym. Została natomiast potwierdzona reżyserka Kate Herron, która pracowała przy takich serialach jak Sex Education czy Loki. Koniecznie napiszcie, czy graliście w Simsy i czy czekacie na ich ekranizację, bo nie ukrywam, że ja się lekko jaram. Teraz przejdziemy do nawracającego tematu, a dokładniej przemalowanych psów, które miały imitować pandy w jednym w zoo w Chinach. Już w maju tego roku media obiegły zdjęcia i spekulacje, jakoby to pandy w jednym z ogrodów zoologicznych miały całkowicie nie przypominać tych zwierząt, a nawet padły oskarżenia, że są to pomalowane psy. Spójrzcie tylko na te dwa zdjęcia i zagrajcie ze mną w grę. Na której fotce są prawdziwe pandy? Czajcie, ktoś z zarządu stanął sobie naprzeciwko psa i stwierdził, że świetnym pomysłem będzie go przefarbować, wystrzyc mu sierść i jak już ktoś zrobił, to zobaczył na tego stwora i stwierdził, że to i panda to dwie krople wody. Psy rasy Chow Chow po lekkich przeróbkach przejęły etat pand i paradowały przed turystami każdego dnia od ósmej do siedemnastej. Zoo wmawiało na tamten moment ludziom, że jest to wyjątkowa rasa psa pandy. Natomiast teraz informacje o farbowaniu zostały potwierdzone. Na swoją obronę powiedzieli, że używane barwniki nie były szkodliwe dla zwierząt i że w sumie ludzie też farbują włosy, więc co w tym złego. Tutaj akurat od początku było wiadomo, że nie jest to żadna cudowna rasa psa czy pandy, ale w tym wszystkim po prostu najbardziej rozbawia mnie fakt, że ktoś coś takiego wymyślił. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i subskrybujcie kanał, żeby być na czasie. Tym razem podobny wzór na bluzę wymyślił popularny sklep odzieżowy House i jeden z członków grupy Dresscode. Kilka dni temu na instagramowym i tiktokowym profilu Maćka z grupy Dresscode pojawił się filmik, który łącznie wygenerował ponad dwa miliony wyświetleń. Bardzo ironiczny ton od początku zdradził widzom, o co w tym filmiku chodzi, ale zobaczcie sami.
Kochani, nie idźcie, a biegnijcie do House'a. Niesamowite, jak polskie brandy się rozwijają. Naprawdę, coraz lepsze designy w polskich sieciówkach. Bardzo się z tego powodu cieszę, aż muszę to nagłośnić. O, na przykład taka bluza. House. Proszę o wielkie podwyżki dla wszystkich waszych projektantów. To jest niesamowite i naprawdę nie chcę, żeby ich praca była niedoceniona. To jest naprawdę unikatowe, to jest kreatywne. Te kotki, te serduszko, w ogóle kolor.
W jakiej to jest cenie, stary?
Stary, sto czterdzieści złotych. To jest, to jest mega dobra cena.
Jezus.
Aż dziwne, bo uważam, że taka bluza to powinna kosztować mi się przynajmniej pięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Słuchajcie, co by nie mówić, ja też jestem właścicielem marki odzieżowej. Co prawda jeszcze nie zarobiliśmy ani złotówki, ale cieszę się, że są brandy, które widać, że sobie radzą i też projektują zajebiste ubrania.
Gdyby ktoś się jeszcze nie zorientował, nawiązuje do bluzy, którą ma aktualnie na sobie, sprowadzonego przez siebie sklepu. Jak Maciek sam powiedział, bluza znajdująca się w sklepie House kosztowała sto czterdzieści złotych, a ta sprzedawana przez niego pięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Różnica zapewne głównie pojawia się w składzie i kraju produkcji, natomiast nie można ukryć, że cena odbiega od siebie i to bardzo. Znając i widząc już różne ubrania, jestem w stanie uwierzyć, że przy aktualnych trendach ktoś po prostu mógł wymyślić taki wzór i nie być świadomym, że podobny projekt już istnieje. Maciek w zakupionej bluzie postanowił pokazać się także na widowni Tańca z Gwiazdami, gdzie nadal lekko memował sytuację. W następnych dniach doczekaliśmy się aktualizacji, które opublikował na swoich socjalach. Hej Maciek, widzieliśmy twoje bluzowe materiały, nie powiemy, gra aktorska top. Obejrzeliśmy je kilkukrotnie, tak samo jak przejrzeliśmy założenia naszej kolekcji i wygląda na to, że podobnie jak sporo innych marek, zarówno ty, jak i my szeroko poszukujemy trendów i wirali. W modzie i trendach zawsze dzieje się dużo, szczególnie w tematach popkulturowych, dlatego choć pewnie każdy z nas chciałby tego uniknąć, to jednak krosowanie trendów w różnych projektach jest czymś, co na stałe wpisuje się w tę branżę. Bluza dobrze ci fituje, trzymaj się. Marka wysłała luźną wiadomość na zasadzie: mamy dobry gust, skoro nasze projekty są podobne. Dobrze ci w naszej bluzie, trzymaj się. Produkt nie jest już dostępny na stronie House'a, a internauci komentują. Gorszego tłumaczenia w życiu nie widziałam. Brat myśli, że wymyślił ten wzór. Kurczę, od dziś jedynie ty możesz produkować bluzy z kotami. Chłop, co kręci aferę, że ktoś zrobił bluzę z niezastrzeżonym motywem. Sytuacja na ten moment na tym się zakończyła i wydaje mi się, że twórca oraz marka znaleźli nić porozumienia, czego oczywiście im życzę. Teraz przejdziemy do tematu, który nagłaśniany jest w mediach każdego dnia i chodzi o panującą aktualnie klęskę na południu naszego kraju. Stan zniszczeń oraz panujące nadal powodzie odcięły mieszkańców od zasobów takich jak chociażby pożywienie, a naprzeciw temu z cudowną inicjatywą wyszedł Rafał Brzoska. Właściciel firmy InPost wykazuje się ogromnym zaangażowaniem przy pomocy osobom dotkniętym powodzią i za pośrednictwem strony internetowej każdy z nas może nadać darmową paczkę z darami, którą nadajemy w najbliższym paczkomacie InPostu. W walkę z żywiołem zaangażowało się naprawdę wiele firm. C C C ogłosiło, że przekaże dziesięć tysięcy par butów, McDonald's wydaje ciepłe posiłki oraz napoje dla przedstawicieli służb mundurowych, firma Kolian wstrzymuje produkcję oranżady na rzecz wody pitnej dla powodzian i wiele, wiele innych. Naprawdę serce się raduje, widząc jak cała Polska łączy się w pomocy i mam nadzieję, że jak najszybciej uda się wspomóc wszystkich poszkodowanych. Chciałabym również przypomnieć o trwającej cały czas zbiórce, której link oczywiście znajdziecie w opisie. Mandzio, czyli zdecydowanie jeden z YouTube'owych dinozaurów, po zlikowaniu pierwszego scenariusza do filmu Boxdela doświadczył niemałej anomalii. Minecraftowy gracz, a później współtwórca kanału Mniej Więcej, zgromadził na swoich socjalach pokaźną sumę odbiorców. Po odejściu w cień postawił na przemianę i powrócił do internetu po niemałej metamorfozie. Dwa miesiące temu dowiedzieliśmy się, że kanał Mniej Więcej, współtworzony przed laty z Ignacym, wraca do łask, a dodatkowo chłopaki odpalają kanał Najwięcej, gdzie ma znaleźć się miejsce na podcast. Dni płynęły, aż któregoś z nich Mandzio znalazł się w posiadaniu materiałów nagranych przez Boxdela, o czym już wam ostatnio wspominałyśmy. Pierwszy skrypt do filmu Olbrzyma wyszedł na jaw, co jak możecie się domyślać, nie spodobało się eks-włodarzowi Fame M M A. I to właśnie na kanale Mniej Więcej ukazał się film podpisany Ktoś usunął nam kanał. Informacje o zniknięciu kanału zaczęły spływać od widzów, a żaden z jego twórców nie miał pojęcia, jak mogło do tego dojść.
No więc zaczęliśmy sprawdzać logi, wszystko było pozabezpieczane. Kanał, do który ma administratora na tym kanale, ma dwuetapową weryfikację, jest zabezpieczony zewnętrznym e, kluczem i był zalogowany tylko na jednym urządzeniu. Więc jak zobaczyliśmy sesję, to tylko i wyłącznie my.
Do którego mieliśmy dostęp tylko jedynie my.
Który też jest zabezpieczony i zarówno hasłem, jak i jeszcze uwierzytelnianiem, więc naprawdę jakby hasło i konto było bardzo zabezpieczone.
Wstępnie od supportu dostali informację, że kanału nie da się przywrócić po takim ręcznym usunięciu i dosłownie się załamali. Mandzio zaczął toczyć batalię przez Twittera i pomimo nawiązania kontaktu niestety nic to nie dało. Kolejnego dnia z rana dowiedzieli się, że nie padli ofiarą hakerów, ale chłopaki postanowili, że nie dadzą za wygraną. Po napisaniu do polskiej obsługi dowiedzieli się, że przywrócenie kanału jest nadal możliwe.
No dobra, zaczynamy nowy kanał, będziemy wrzucać w takim razie stare materiały, ale wrzućmy, napiszmy jeszcze do, do Polaków, może oni coś pomogą. No i nagle coś się zmieniło w algorytmie, który nam zaczął odpisywać i okazało się, że jest jakaś zakładka, która umożliwia wejście na kanał marki i odzyskanie jego. I rzeczywiście po zalogowaniu na to konto, tam jest zakładka usunięte konta i magiczny guzik przywróć.
Natomiast internauci sugerują jedno. Za wszystkim stoi Buxton. Mandzio, tak się śmiałeś? A tu po prostu ten prawdziwy olbrzym nadszedł. Pisz do Boxdela albo Fame M M A, mieli usunąć kanał Wardęgi albo Clout M M A, ale przypadkowo nie ten link skopiowali. Spokojnie, ogarniemy to, stary. Buxton i czarne orły w natarciu widzę. Sprawa mocno śmierdzi, bo jak sami powiedzieli, kanał po prostu wyparował, a po jakimkolwiek nowym logowaniu nie było śladu. Jestem bardzo ciekawa, czy waszym zdaniem mógłby w tym wszystkim maczać swoje palce Boxdel, więc komentarze są wasze. Czajnik organizuje odcinek specjalny i zdradza, że realizacja projektu kosztowała go pół miliona złotych. Sebastian Czajewski, znany szerzej jako Czajnik, zaskakuje swoich widzów po raz kolejny i organizuje ogromny odcinek specjalny na dwa miliony subskrypcji. Co ciekawe, próg ten został przez niego wbity już na początku tego roku, ale przez ogrom pracy, którą musieli włożyć, premiera została wydłużona do teraz. Czajnik, porównując do YouTube'owych dinozaurów, swoją popularność zdobył stosunkowo niedawno, ale już na ten moment na jego socjalach widać ogromną widownię. Jego wzrost Rozpoznawalności możemy porównać do rozpędzonego auta, ponieważ w zaledwie dwa lata zgromadził na swoim kanale ponad dwa miliony subskrypcji i właśnie z tej okazji powstał film Przetrwaj sto godzin w niewoli, wygraj sto tysięcy. Film na stan aktualny został wrzucony wczoraj i znalazło się na nim stu śmiałków, a dokładniej widzów, którzy mieli wytrzymać sto godzin zamknięci w celach. Po pierwszej selekcji wyłonili pięćdziesiąt osób, które zostały zamknięte w klatkach. Później odbywały się standardowe challenge w celu wyeliminowania kolejnych uczestników. Ostateczna rozgrywka odbyła się przy okrągłym stole, a losy ostatniej dwójki zostały oddane w ręce obserwatorów. Ankieta na Instagramie Czajnika zawierała głosówki, co wygrana osoba zrobi z gotówką i w ostateczności wygrał chłopak. Odbiór filmu poza porównaniami do mister Beasta naprawdę jest pozytywny. Co każdy film jest mówione, to najlepszy film na polskim YouTubie i tak dalej. Aczkolwiek ten projekt i to ile w nim było emocji, dol. Graty Czajnik, więcej tego typu filmów. Po tym odcinku śmiem stwierdzić, że jest to najlepszy content, który oglądałem kiedykolwiek na polskim YouTubie. Komentowali nawet inni twórcy. Zdecydowanie najmocniejszy film w historii polskiego YouTube'a. Szacuneczek, mocna produkcja. Tak z ciekawości spytam, uczestnicy mogli wyjść do toalety? Czajnik na swoim Instagramie opublikował storki, gdzie odpowiadał na pytania od widzów i jedno z nich dotyczyło poniesionych kosztów związanych z realizacją projektu. Ile kosztowało nagranie? Łączne koszta, licząc wszystkie godziny pracy ludzi, wynajem miejsca do nagrań, atrybutów, montażu, oscylują w granicach pięciuset tysięcy złotych. Raczej mniej niż więcej, ale dam wam jeszcze znać. Dodatkowo zdradził również, że zmontowanie tego wszystkiego trwało ponad tysiąc siedemset godzin i naprawdę ciężko mi to sobie wyobrazić. Tłumaczył, że wszystko przez sporą ilość kamer na planie i potrzebę przejrzenia każdego materiału z osobna, ale tak czy siak tyle spędzonych godzin przy montażu robi efekt wow. Naprawdę fajnie, że polski YouTube z dnia na dzień podwyższa poprzeczkę. Oglądaliście odcinek? Jakie są wasze odczucia? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Nawiązując do zlikowanego skryptu Boxdela, już w pierwszych zdaniach mogliśmy przeczytać, że był on molestowany przez Wardęgę. Z opisu wynika, że miał go on zaprosić do tajnego pomieszczenia w ambasadzie Goats i zmuszać go do pokazywania przyrodzenia. Po lekkim podkręceniu przez Wardęgę, że zrobił to, a nawet z lupą, czego zapomnieli dopisać, zdementował pomówienia i zaprzeczył jakiejkolwiek podobnej sytuacji.
Jeszcze zapomniał Boxdel dodać, że kucałem, ale z lupą w ręku.
Zaśmiał się, że jedynym ukrytym pomieszczeniem jest pokój z sejfem, gdzie najprawdopodobniej dwie osoby nawet by się nie zmieściły. Pytanie. Dlaczego w takim razie pojawiło się to w scenariuszu? Czy Boxdel miał zamiar zasiać nieprawdziwe plotki i pomówić druida o molestowanie? Na te pytania prawdopodobnie nie poznamy odpowiedzi, ponieważ w finalnej wersji nie było o tym ani słowa. Ale może wyjaśnienie pojawi się w kolejnym olbrzymim odcinku. Koniecznie napiszcie, co wy o tym myślicie, subskrybujcie kanał, wpadajcie na nasze Instagramki i bądźcie na czasie!